Chora planetka Magdalena Tokarczyk. Pewna planetka mała cały dzień smutną buzię miała. Jaś się zastanawiał dlaczego, ale zapomniał, że papierki zamiast do kosza to rzucił pod drzewo. Kasia również się zastanawiała, dlaczego planetka chodzi zapłakana. Jednak i ona zapomniała, jak z samego rana listki z drzewa obrywała i gałązki łamała. Pan Janek też długo rozmyślał nad smutną planetki buzią. Ale i on zapomniał o tym, że wczoraj z wieczora zamiast śmieci do kosza, do pieca rzucił. Aż dym czarny z komina buchał i powietrze dookoła zatruwał. Pani Aniela również była zatroskana, dlaczego planetkę głowa bolała od rana. Ale i ona zapomniała, że śmieci nie posegregowała, tylko do jednego worka wszystko wsypała. Planetka dalej smutna chodziła, a gdzie nie spojrzała, tam śmieci widziała. I małą Halinkę, co światło w pokoju miała włączone, a przecież słoneczko świeciło na dworze. I Józia, co wodę miał źle zakręconą już od rana, bo woda z kranu ciągle kap, kap, kapała. Planetka tak się rozchorowała, że do szpitala pojechała. Pytacie dlaczego? Bo nikt o środowisko nie zadbał, mój drogi kolego. Dlatego planetka smutną buzię miała i się poważnie rozchorowała. Pamiętajcie zatem, dzieci kochane, aby planetka uśmiechnięta i zdrowa była, dbajmy o środowisko, bo tak by nasza ziemia zawsze czysta była.